Witam serdecznie.
Commander, once we move network tower, it's all or nothing.
Rozpoczynamy ostatnią taką główną misję w grze Xcom 2, którą jest atak na wieżę Adwentu.
We're fully
Tak naprawdę finałowa misja jest jeszcze jedna, ale kiedy zaczniemy tą, to już nie ma odwrotu. Jakby wszystkie osiągnięcia, wszystkie zdobyte tytuły, całe zaawansowanie naszych żołnierzy już się przestaje dalej rozwijać, więc musimy się dobrze zastanowić, kiedy chcemy rzeczywiście na tą wieżę ruszyć i wybrać dobrą ekipę, bo będziemy mieli tylko 3 sztuki żołnierzy do umieszczenia w statku i ta misja po prostu jest tajna, dlatego tajna w takim sensie, że będziemy musieli ją zrobić skrycie, więc muszą być żołnierze, którzy po prostu posiadają zdolność ukrycia.
Be aware, we'll be working with
Ja dlatego właśnie wybrałem jedną tutaj zjawę.
the Advent Network Tower. We'll have to use
Albo też tacy, którzy bardzo szybko biegają, potrafią się w miarę potrzeby schować za murkiem. Wymagane jest tutaj duża ostrożność. Jak widzicie, ja tutaj próbuję wybrać jakiś dobry sprzęt. No mam kilka tutaj kieszeni w każdym żołnierzu, także apteczka może się przydać, granat pewnie też, granat mrożący nam zapewne uratuje sytuację nie jeden raz, bo tak naprawdę granat mrożący daje nam dodatkową turę jakby dla naszych żołnierzy na reakcję, co się przydaje w przypadku, kiedy trzeba zabić przeciwnika dużo silniejszego. No i będzie to taka misja, w której musimy uważać, by po prostu nie walczyć tak z wszystkimi, tylko wejść do bazy, dojść do przekaźnika i go zhakować.
Commander, put Advent down for the count. This'll be a two-pronged.
Jeżeli to zrobimy, to nawet pozostałe jakby rany, czy to ilu będzie stworów,
First, we hack the Advent Tower and Shen's
nie będzie miało znaczenia.
that should more than get their
A wieża jest dobrze chroniona
uproar. We'll access the portal.
i musimy uważać. O właśnie, to jest ten, tyle. Niby niedaleko, ale jak widać jest tak zwane fog of war, czyli nie widzimy wszystkiego.
It's coming. It's risky. There's no turning.
I generalnie takie misje, które zawierają jakieś mosty, dzieją się na wysokości, wąskie przejścia i mało miejsca do ukrycia całej postaci, no są trudne.
Broadcast.
Z jednej strony możemy potraktować tako wąskie gardło i na przykład atakować obcych w większej liczbie, którzy na nas idą, no ale z drugiej strony wcale nie daje nam to jakiejś takiej przewagi.
Co prawda w tej grze nie da się zlecieć na kraniec planszy, ale wiemy, że w innych misjach no, zlecenie z wysokości było możliwe, ale na planszę i to zawsze powodowało jakieś obrażenia. No na szczęście działają tutaj te informacje o polach. One są zaznaczone na czerwono, czyli to są pola, w których nas zobaczą. No i chyba właśnie nas zobaczyli. To oznacza, że będzie grubo. I to tak dosyć mocno grubo, bo mamy akurat pechowo walkę z dwoma jednostkami, które są takie eteryczne. Nawet czterema. Dwa ghosty i dwa awatary. Awatar się potrafi rozdzielać, a ghost jest na tyle wredny, że jak nam walnie w jednostkę, to ona mdleje, ale jakby jej esencja się kopiuje, w związku z tym my tracimy żołnierza, a obcy dostają dodatkowego. Dopóki nie zabijemy tego ghosta, który to stworzył wtedy. O właśnie, właśnie, właśnie. To działa w taki sposób. No, jesteśmy jednego żołnierza mniej. No więc musimy zabić tamtego ghosta, bo inaczej nie odzyskamy żołnierza. A szansa, że uda się go zabić w jednym strzale, jest prawie że minimalna. A w dodatku ghost zaatakował nam bardzo skutecznego żołnierza, który leci z dronem. A dron, jak wiadomo, może dokonać pewnych obrażeń zdalnie albo leczyć. No, awatar też jest wredny, bo po prostu tworzy nam takie pole, w którym broń przestaje działać. I tu niestety popełniłem błąd, ponieważ pozwoliłem obcym atakować pierwszych. Powinniśmy się starać to my zawsze zrobić pierwszą turę ataku, bo mamy wtedy przewagę. I co gorsza, okazuje się, że w starciu z takimi przeciwnikami akurat zjawy nie będą zbyt fajne. Strzał snajperski, wypędzenie. No można.
Time to join your god.
O, ta zdolność może się przydać, bo on będzie strzelał kilka razy. No, ma to jakiś sens, no powiedzmy. Ale co teraz z tym? Walnąć z granata? Ale trzeba wyjść ze strefy.
Seems doable.
Bo jak zostaniemy i strefa zniknie, to dostaniemy obrażenia. No to chociaż może granat, ale który? Obawiam się, że jak trafimy tutaj żołnierza naszego, znaczy ten awatar naszego żołnierza, to on też dostanie ranę. No ale musimy chyba zaryzykować. Tak, no dostał też. No ale powiedzmy, jest to efekt do przeżycia. No. I niestety Ghost sobie znika i się teleportuje, a my będziemy mieli w dużym kłopocie, ale no jest szansa, że nasi żołnierze ze zbroją jednak są w stanie przeżyć ostrzał. Tylko pamiętajmy, że teraz obcych jest 4, a nas jest 2. I jak nam... A jest ten, no właśnie, na szczęście jest ten pancerz, ale 5 obrażeń. No właśnie, awatar to jest strasznie wredna jednostka. Ale też trzeba pozbyć się jakby takiej myśli, że mamy nie ulegać ranom. No niestety nasi żołnierze w takich właśnie misjach będą się ranić. No nie ma opcji. I tu niestety jeszcze nas wymanewrował. Ojejku. Na szczęście nie aż tak groźnie, jak myślałem. No dobra, i co teraz? Skąd strzelić porządnie? Mamy tylko 4 życia. Kto nas uratuje? No jak walniemy w Ghosta, to może... W zasadzie spektra to jakieś takie widmo jest, no. I co teraz? Ten akurat ma apteczkę, ale musiałby się naładować. Na szczęście przeładowanie zużyje pierwszą akcję i nas nie zatrzyma. To nie to, co było kiedyś w poprzednim X-komie, ale już się nie możemy ruszyć. Na szczęście mamy kilka fajnych tutaj opcji do wyboru. No i teraz lepiej by się było nie ruszać. I być może walnąć w jedno... O, rozerwanie. Granatem plazmowym. No widać, że ten spektr ma jeszcze dużo, bo się zrekonstruował trochę. W awatara jak walniemy, go zamrozimy. No jest to pewne ryzyko, ale dobra, próbujemy. I git majonez. Awatar jest trochę out, dobra. I co teraz? No, brakuje nam tego żołnierza. Tu mamy przeciwko sobie dwóch przeciwników. No i niestety oni będą walczyć. I nie daj Boże nam... No właśnie, to jest coś, czego się obawiałem, ale Tak, niestety, to, ponieważ to jest dwóch różnych spektrów, to znaczy... No właśnie, chyba nie dałbym rady. I widzicie, że to już by było po grze. Także uczciwie zobaczymy, musimy, no to w zasadzie nie ma możliwości. Także tu miałbym misję przegraną, także spróbujemy jeszcze raz. I tym razem musimy spróbować po prostu zrobić to porządnie. A uczciwie pokażę, że trzeba wczytać ze save'a, bo po prostu misja się nie uda. Źle rozegraliśmy to, wybrałem taki team, przeciwko któremu no kontra jest zupełnie tutaj idealna. Dwóch takich przeciwników. Ciekawe zresztą, czy po wyborze save'a będzie identycznie. Czyli musimy się jednak postarać teraz po prostu, aby iść dużo bardziej ostrożnie. No to próbujemy. Czasem nie warto, jak widać, wykorzystywać drugiego ruchu. Tylko zatrzymać się gdzieś wcześniej i na przykład ustawić się w oczekiwaniu. Wówczas dostaniemy strzał reakcyjny na wypadek, gdyby gdzieś w pobliżu jakiś obcy przeszedł. W zasadzie nie wiem, jak będzie tu.
I can handle that.
No ale zobaczymy. Plus jest oczywiście taki, że wiemy, jaka będzie tutaj siła po stronie przeciwnej. Właśnie teraz nie pamiętam, czy w Xcom 2 jest też tryb Iron Man, tak jak było w jedynce. To był taki tryb, gdzie nie wolno w ogóle. Jest tylko jeden save i nie można. I idzie postęp gry i po prostu nie wolno niczego wczytywać ze save'u, musisz grać tak, jak grasz. No więc jestem ciekaw, czy ktokolwiek kiedykolwiek przeszedł tą grę w trybie Ironmana. No ja pamiętam, że chyba już to o tym wspominałem, że na XCOMie jedynce próbowałem przejść w tym trybie i nie udało mi się ponad 60 razy.
They found us.
No. Tu chyba miałem teraz szczęście, bo zapomniałem, że... O właśnie, widzieliście, że strzał reakcyjny. Tak mi się wydaje. A nie, to jeszcze chyba nie był strzał reakcyjny, to była normalna akcja. To będziemy mieli chyba taki glitch po prostu, że ten zabity spektr będzie nam sobie stał. Ale chyba zapomniałem, że mam tu właśnie w tym karabinie bądź w karabinie zjawy mam taki tryb, który daje mi jakiś procent szansy na zabicie w pierwszym strzale. Więc ma to sens. Czy się uda, to się okaże. Tego nigdy nie wiemy. Ale widać, że teraz nawet jak pojawiło się tych dwóch obcych, no to powiedzmy, że nie mamy przewagi, ale taktyczną taką jednak, taki trochę taktyczny luz. O. I tu mamy taki właśnie wtedy przykład innego typu walki niż walka w mieście. To jest właśnie taka walka na mostach, gdzie po prostu musimy bronić jakby przejść tych z mostu, a nie konkretnie jakichś tam murków. No wiadomo, Spektr nas znowu tu potraktował, ale jest szansa, że trochę został. A i tym razem wziął nam zjawę. No dobrze. Spektr jest upierdliwy, bo zawsze atakuje nam jednostkę taką w pobliżu albo taką, na której narobi nam najwięcej szkody. I bez tych spektrów byłoby dużo łatwiej. Jeżeli awatar się teleportuje, to na szczęście te poszczególne części awatara mają mniejszą energię. Więc przy odrobinie dopałek można na przykład tak zrobić, że szczelimy z jakiejś broni dwa razy i zabijemy obie kopie, tak? No ale niestety właśnie awatar ma taką funkcję no, wywalczania sobie przewagi w terenie. Na szczęście nie trafił. Nie wiem, czy to dlatego, że wybrałem żołnierzy z dobrą obroną. Chyba nawet nie patrzyłem na ten parametr. Ale ten ma faktycznie taki kombinezon zrobiony po pokonaniu Mutona, więc on potrafi walczyć wręcz. I teraz przez to, że Spektr nam go nie wyłączył z walki, to mogliśmy go właśnie dzięki temu użyć. O, proszę. Piękny strzał i Jeden awatar jest out. I tu niestety musimy przeładować. No, narażamy się na kontrę. No co zrobić? I w tym momencie Spekter już wie, że tu nie ma żartów. On drugiego nie może zaatakować. Może strzelać w tego pierwszego, bo jakby teraz próbował wyciągnąć duszę z tamtego, ze zjawy, to tamten się zrekonstruuje, więc to nie jest jakby optymalne. Problemem jest oczywiście to, że nawet taka kopia awatara o małej liczbie życia też przywali z pełną mocą z lasera. Tak się przynajmniej wydaje. No niestety, jak widać, kopia naszego żołnierza potrafi uderzyć też z taką siłą, jak my uderzamy. I tutaj biedny Krypto by zginął, jakby nie to, że nosi tę specjalną właśnie zbroję powstałą z mutona. Czasami warto próbować zabić jakiegoś stwora od razu w pierwszym strzale, bo snajper ma czasami ten przywilej, że dostanie potem drugi darmowy strzał. No nie jest dobrze, prawda? Z tak bliska, a jednak jeszcze pudło. Ale dramat. No i co teraz? Leczymy się? Chyba się nie mogę leczyć. No dobra, tu ryzykowałem. Z bliska dobry strzał. O, i dzięki temu ten wstaje. I jednym strzałem uzyskaliśmy od razu tutaj ciekawszą sytuację taktyczną. No, na szczęście trafił. I to z dobrym obrażeniem.
Not too shabby.
No i widać wyraźnie, jak na tej podstawie, w takiej sytuacji, w której mieliśmy przegrane, prawie że, wybroniliśmy się.
I'm on it.
A mamy lepszego drona Gemini, więc aż 8 punktów życia potrafił uleczyć. Więc to była taka forpoczta, ale się okazuje niestety, że lekko nie będzie, bo w sumie zrobiliśmy błąd, bo trzeba się było zakraść od tej lewej strony statku, bo myślałem, że te dwa awatary i dwa spektry to tylko taka właśnie lekka forpoczta. A tu się okazuje, że jeszcze mają wsparcie w postaci tego dziwnego stworka radioaktywnego i Archona. Ten stworek dostał jedną ranę ze względu na zdolność tego działka. No tutaj całe szczęście, że pudło, bo nie wiem, co bym zrobił. Czasami w tej grze trzeba mieć szczęście. Archon jak nam walnie z dzidy, to chyba nam jednak da obrażenia. No niestety i to dość poważne. A mógł chybić? No ale nie chybił. I co teraz?
On your order.
Też trochę ryzykujemy. Może po prostu... No iść to nas będą gonić. Sama zjawa nie wykona misji. Cofnąć się też bez sensu. Cofnąć się i walnąć... O, może zrobimy tak właśnie. Cofniemy się i rzucimy tym draństwem, Claymorem. Tak, żeby trochę móc później uszkodzić obu żołnierzy. I tu niby jest 3 na 2. Ale ten radioaktywny stworek żyje nawet jak zginie, bo po prostu jego kombinezon sam zaczyna walczyć. Więc jest 3 na 3 i to nawet takie 3 na 3,5, bo jak widać obcy mają bardzo dużo życia, a nam jak na złość już tego życia u obu żołnierzy zaczyna brakować. No to co możemy zrobić? Na szczęście wybuch ich nie odmraża, więc moglibyśmy walnąć tego Claymora i to dzięki temu wybuchnie, ale ja tu jednak zdecydowałem się strzelać w obie strony. Znaczy tak, on dostanie zarówno w pancerz trochę, jak i w siebie, więc jest szansa. Tutaj zjawa ma to fajne, że może wejść jednorazowo z powrotem w tryb ghosta, ale tego jeszcze nie marnujmy. Po prostu strzelmy w tego Claymora, a nie, tu nie w to. Możemy strzelać, zapomniałem, że możemy zjawą strzelać w beczki, ale tu po prostu mamy w Claymora, więc jak to wybuchnie, no generalnie nie ma szału, ale jest to jednak
I'm ready.
istotne i my musimy zrobić wszystko, aby jak najbardziej ich wykończyć, zanim się rozmrożą. No, strzał łańcuchowy to jest fajna sprawa. On faktycznie jest w stanie wykończyć nam stworka, ale ryzyko jest takie, że drugi strzał się oddaje tylko jeżeli pierwszy trafi.
Dobrze, że mamy plazmowe karabiny, bo jeżeli trafialiśmy wcześniej tego stworka, nie będąc dobrze przygotowanymi, no to po prostu katastrofa. Broń laserowa nie była w stanie nam pomóc. Taki strzał by z pewnością żołnierza zabił, ale on, jak już mówiłem, ma możliwość, że po udanym ataku robi w ogóle strzał reakcyjny, a jeszcze mając tą zbroję mutonową jest w stanie przetrwać obrażenia.
Moving to position.
Tu musimy uważać, bo przy takich tych, no, obrażenia od kwasu, które narastają co turę, mogą sprawić, że nasz żołnierz po prostu jak się nie wyleczy, to zginie.
I have no ammunition.
Więc te skafandry są po prostu bardzo, bardzo niebezpieczne. No udało nam się.
Well, how about
Udało nam się pokonać 6 zawodników.
heading out?
Teraz lepiej się schować
This should help.
i spróbować zregenerować. No myślę, że parę minut. Myślę, że parę minut i będziemy mogli kończyć tą misję,
Give me a minute.
bo nie przypuszczam, aby jeszcze jakaś straż
I'm on the move.
tutaj pilnowała drzwi, ale właśnie dlatego lepiej włączyć sobie opcję cienia i modlić się, by nas nikt nie zauważył, bo to nam jednak
Stopping this fire.
Back in.
pozwala być niezauważonym przez kosmitów.
Roger that.
I znowu, żeby nas dostrzegli, musimy wejść na odpowiedź, musimy być po prostu na osi ich wzroku lub w zasięgu. Czyli tak jakbyśmy stanęli na te czerwone pole. A tu jednak dyskrecja jest ważna, ponieważ tu dowolna postać może aktywować przekaźnik. Tak? Tu nie musi być żaden gość z dronem, żaden haker.
That's a long run.
Tak się przynajmniej mi wydaje. W związku z tym istotne jest, żeby ten, który się kryje, może spróbujemy zrobić to w ten sposób, że ten, który ma tryb ducha, aktywuje przekaźnik, a pozostała dwójka spróbuje.
They didn't put a whole lot of effort into disguising the alien tech involved.
The design may be a function of the network itself. The amount of psionic energy filtered through that system is beyond measure.
Location confirmed.
I can get there.
No i tu musimy bardzo dobrze przygotować ten ruch, w którym będziemy widoczni. Tu niestety tak jest, że staniemy nawet czasem w złym miejscu i nam się wydaje, że tam nie ma tego czerwonego pola. No ale stanęliśmy akurat przy oknie, ktoś szedł na dole, albo stworek tam stał i nas zobaczy z dołu, nie? I czasami też jest tak, tego nigdy do końca nie wiem, bo czasem jest tak, że jak nawet przejdziemy przez takie pole, a nie, że na nim skończymy ruch, to też nas zauważą.
Moving out.
Ale czasami jest tak, że jeżeli będziemy się poruszać takimi małymi skokami, no to jest dobrze. Więc tutaj mój plan będzie taki, że tych trzech moich żołnierzy spróbuję tu wejść na dach i tak się ustawi, żeby w kolejnym ruchu móc w pierwszym ruchu wejść pod przekaźnik na takie zielone pole.
They like.
Jeżeli obcy nas dopiero zauważy, to nie będzie strzelał, tylko się przemieści. Więc mamy w tym momencie szansę włączenia przekaźnika. O właśnie, to będzie pierwszy ruch. No pięknie. Trzech obcych, więc chyba w bezpośredniej walce nie mielibyśmy szans.
We can no longer hide.
Ale tylko zjawa na razie się ujawnia. Jeżeli tamci podejdą zaatakować, to nasza pozostała dwójka może zaatakuje. No właśnie. Ale nie mieliśmy trybu. Na szczęście hakujemy. Udało się. Ale pięknie. No to mamy wykonaną misję. Zobaczymy przy okazji, jak będzie wyglądało outro.
We have control of the network tower. The signal is going out.
No i super. A 10 wrogów zabiliśmy, mimo że się wydaje, że nie.
Maybe we need to start selling calendars.
No i super. Dziękuję Wam za uwagę w tej misji. Pooglądajmy outro. Trzymajcie się i cześć do następnego.
Firebrand has cleared the perimeter, sir, meeting limited resistance.
Well done, Doctor.
Yes, it would appear the feedback pulse is having the intended effect.
Shen, status. Did it work?
Advent assures us this breakthrough will be available to all citizens immediately. We go live to the speaker for more.
Fellow citizens, for 20 years we have put our trust in Advent, in the Elders, because we believed a better future is possible for all. Today, that trust, that belief has been rewarded. Advent peacekeeping forces are traveling across the world carrying the greatest gift from the Elders. A revolutionary gene therapy, yes, but so much more. This is an end to disease, to decay, to pain. The beginnings of a new tomorrow available to all of us today. Truly, humanity finally takes its rightful place amongst the stars.